Nazywam się Marcin Skrzynecki, jestem członkiem kadry paralimpijskiej. Jestem wielokrotnym multimedalistą Mistrzostw Europy, Świata oraz podwójnym medalistą Igrzysk Paralimpijskich.
Nazywam się Marlena Przeździęk, jestem czynną zawodniczką sekcji strzeleckiej Klubu Uczelnianego AZS Uniwersytetu Zielonogórskiego.
Buda Filip, od 4 lat aktywnie uczestniczę w sekcji pływania osób niepełnosprawnych.
Marta Dalecka, trener sekcji sportu osób niepełnosprawnych w klubie uczelnianym AZS-u Uniwersytetu Zielonogórskiego. W sporcie osób niepełnosprawnych nie liczy się wynik sportowy, jednak zaangażowanie, podejście do treningu, systematyczna praca i najważniejsze jest ta ścieżka, którą idziesz jako sportowiec.
Sport dał mi wiele radości i wiele pasji. Zarówno jest to moja praca, jak i wielka przyjemność.
Wiele osób z najbliższego otoczenia demotywuje cię, mówiąc, że nie dasz rady. Pokaż, że się mylili i zacznij działać.
Sport jest iskierką w moim życiu. On daje mi nadzieję, daje mi siłę, pokazuje mi, że mogę zrobić wszystko, czego tylko zapragnę. Pamiętaj, za 20 lat będziesz bardziej żałował tego, czego nie zrobiłeś, niż tego, co zrobiłeś.
Wygrywa tylko ten, kto ma określony cel i nieodparte pragnienie, aby go osiągnąć.
To wiara, determinacja oraz ciężki trening stanowią klucz do sukcesu.
Świat należy do ciebie, to tylko od ciebie zależy to, jak będzie wyglądało twoje życie. Masz wybór, dokonaj go dobrze.
Jest tylko jeden najważniejszy czas, a ten czas jest właśnie teraz. Jesteś jedyną osobą, która może wykorzystać swój potencjał. Gwarantujemy Ci świetną zabawę, niesamowitą atmosferę. Nie bój się, odważ, przyjdź, zaryzykuj, zrób to, co możesz, najlepiej jak potrafisz. Zacznij tam, gdzie jesteś. Użyj tego, co masz. Jesteś najlepszą wersją samej siebie. Działaj!